Z przytupem i wypierdem po czterodniowej przerwie na kanale witam Was ponownie. Dzisiaj bitwa czołgiem lekkim tieru trzeciego produkcji niemieckiej Panzerkampfwagen eins Ausf C. Bardzo ładna bitwa, także zapraszam do oglądania. Dzisiaj chaos i pożogę na mapie Malinówka będzie siał, moi drodzy. Zaraz zobaczymy. Maurynius z klanu H O D. Bitwa bardzo dynamiczna, dużo się dzieje, dużo obrażeń, dużo fragów. Jak dla mnie mogłaby być również opublikowana na kanale F A I w odcinkach serii Szybcy i Wściekli. <laughs> No cóż, tutaj będzie widać, że Polak jednak potrafi nieźle napierdzielać, bo dużo, dużo będzie się tu działo, dużo fragów. Swoją drogą miałem kiedyś ten czołg, jak zaczynałem grę, to już było dosyć, dosyć dawno.
Do boju!
Jeden zwrotny, dobra szybkostrzelność, dobre przeładowanie. Przede wszystkim jest szybki. Można nieźle ugrać, co prawda nie ugrałem tyle y, punktów obrażeń jak tutaj kolega, ale nieźle mi nawet na nim szło. No cóż, nie będę was tutaj zanudzał, co ja robiłem, a co nie. <laughs> No na celowniku mam już dwa razy P Z jeden C.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Goni jak zarzynaną kurę.
To musiał poczuć. Nie widzę celu.
<laughs> No i zarżnął. Wszystko na wysokich obrotach tutaj się będzie działo. I znowu zwrot akcji. Na celowniku P Z jeden C i Cruiser cztery. Widzę też Cheeto.
Mam go na celowniku. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
A tutaj się Cruiserowi zdeczka upiekło, bo by był prawdopodobnie frag.
Straciłem cel.
Mam go na celowniku! Tym go nie pokonamy. Jednego mniej.
I drugi frag.
Gotów do strzału. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Nie, nie, nie. Tu się pomyliłem. <laughs> No cóż. Drugi tydzień nocek, moi drodzy, w pracy robi swoje.
Mam go na celowniku. Wykończyliśmy go.
I moje postrzeganie jest troszkę wolniejsze.
Gotów do strzału. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Pojazd przeciwnika zniszczony.
Tak jest. <clears throat> To już będzie trzeci frag.
Cel namierzony!
<laughs> Jedziemy na czwartego.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
<laughs> Bardzo szybka akcja. Tutaj Mauryniu, prawda, w bardzo szybkim tempie nabija fragi, nabija yy, obrażenia. Zero jakiegoś czajenia się, tylko po prostu jedzie i strzela w pałę. I o to w tym wszystkim chodzi.
Cel namierzony. To musiał poczuć.
Teraz odważny podjazd pod bazę.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
siedemset pięć obrażeń już jest.
Jednego mniej.
Jakiś wróg jest śnięty tutaj w tej bitwie, albo po prostu tak ich zaskoczył.
Musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
<laughs> Bardzo dobre.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili! Pojazd przeciwnika zniszczony.
Chyba jedzie na wzgórze. Tam lubią arty stać, z tego co pamiętam. Tysiąc obrażeń już, moi drodzy. Tak jest, jest Sexton dwójeczka.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
No i napierdzielanie standardowo.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
T piętnaście.
Mam go na celowniku. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Pruję w niego jak w kaczkę.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
<laughs> Siódmy frag.
jedenaście do czterech dla wroga. Się nam kolega samotnie utrzymał.
Mam go na celowniku.
Tak jest.
Wykończyliśmy go.
Ósmy frag na koncie. tysiąc trzysta pięćdziesiąt dwa obrażeń. Bardzo ładny wynik, ale to jeszcze nie będzie koniec. To mamy P Z jeden C.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Gąsienica zerwana, stoimy! To musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. To musiał poczuć. Jednego mniej.
Tak jest, dziewiąty frag, tysiąc pięćset osiemdziesiąt dwa tysiące obrażeń. dwa do jednego dla wroga. No cóż, moi drodzy, bitwa może i przegrana, ale musicie przyznać, że bardzo ładnie rozegrana przez Mauryniego. Mnie się podobała, mam nadzieję, że wam również. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało i będziecie nadal nadsyłać do mnie, podsyłać do mnie wasze zmagania w grze. Także żegnam was i do zobaczenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.